Zadanie dwudzieste pierwsze. Podstawą graniastosłupa prostego jest prostokąt o bokach długości trzy i cztery. Kąt alfa, jaki przekątna tego graniastosłupa tworzy z jego podstawą, jest równy czterdzieści pięć stopni. Wysokość graniastosłupa jest równa. No dobrze, popatrzmy na nasz rysunek. W podstawie mamy prostokąt o bokach trzy i cztery i mamy znaleźć wysokość graniastosłupa. Wiemy, że kąt, jaki tworzy przekątna podstawy z przekątną graniastosłupa, ma miarę czterdzieści pięć stopni. No dobrze, pierwszą długością, którą znajdziemy, to długość przekątnej. Skorzystamy oczywiście z twierdzenia Pitagorasa, czyli długość przy prostokątnej pierwszej to cztery, długość przy prostokątnej drugiej to trzy, stąd znajdziemy długość przeciwprostokątnej w trójkącie prostokątnym, co widzimy na rysunku. Czyli otrzymujemy trzy do potęgi drugiej plus cztery do potęgi drugiej równa się c do potęgi drugiej. Wykonujemy obliczenia. trzy do potęgi drugiej to jest trzy razy trzy, czyli dziewięć. Dodać cztery do potęgi drugiej, cztery razy cztery, czyli szesnaście, równa się c kwadrat. Czyli c kwadrat równa się dwadzieścia pięć. Gubimy pierwiastek nakładając, znaczy gubimy potęgę nakładając pierwiastek na obie strony równania, stąd c równa się pięć. Co teraz musimy zrobić? Teraz musimy spojrzeć z powrotem na nasz rysunek. Już wiemy, że ten bok ma długość pięć i mamy znaleźć wysokość. Wiemy, że kąt ma czterdzieści pięć stopni, więc znów skorzystamy z trójkąta prostokątnego, tylko tym razem używając funkcji trygonometrycznej dla kąta alfa. No i teraz tak, która funkcja trygonometryczna użyje boków h i pięć, czyli tak naprawdę przyprostokątnych. No będzie to albo tangens, albo kotangens. W naszym przypadku użyłem tangensa, czyli pierwszym bokiem, który biorę, jest bok, który leży naprzeciwko kąta, do drugiego boku, który znajduje się przy kącie alfa. Czyli zapisujemy tangens czterdziestu pięciu stopni to będzie h do pięciu. No i odczytuję z tablic matematycznych wartość dla tangensa czterdziestu pięciu stopni jest to jeden, czyli zapisujemy jeden równa się h przez pięć. Yy, mnożę równanie przez pięć, więc stąd h równa się pięć.